Po tej długiej zimie życie w Tatrach pomalutku zaczyna się budzić. Kozice, dorosłe matki próbują już oddzielić się od stada. Pomalutku już będą się oddzielały od stada, wybierać będą dogodne miejsca na rozród. Wysoko w górach pierwsze miejsca, w których pojawi się pokarm dla kozic, to często są mocno nasłonecznione stoki i granie, które były przez zimę wywiewane. I też w tych miejscach przebiegają szlaki turystyczne. W związku z tym też nie ma się co dziwić, że czasami możemy obserwować kozice bardzo blisko szlaków, ale gdybyśmy na to spojrzeli szerzej i rozglądnęli się dookoła, to może się okazać, że to są jedyne miejsca w tej chwili, gdzie już pojawia się pokarm. Te pierwszy bardzo cenny, świeże, młode pędy traw, które gdzie indziej jeszcze są niedostępne. Bardzo jest ważne, żebyśmy się odpowiednio w tych miejscach zachowywali. Oczywiście cieszmy się tym widokiem i jest to wspaniała rzecz, ale uszanujmy to, że jesteśmy w, w, w Tatrzańskim Parku Narodowym, że jesteśmy, można powiedzieć, w domu zwierząt. Nie wykonujmy gwałtownych ruchów, nie skradajmy się, nie próbujmy im zrobić zdjęć z bliska. Najlepiej obserwować jest je z dużej odległości, to jest dla nich najbardziej bezpieczne. A z drugiej strony y, cały czas panują bardzo dobre warunki do uprawiania narciarstwa. Ruch turystyczny jest cały czas dosyć duży i to mnie w ogóle nie dziwi, bo ten rok jest wyjątkowy. Narciarze w tej chwili mają tak dużą pokrywę śniegu, że praktycznie wszędzie można na nartach dotrzeć, wszędzie można zjechać. Pamiętajmy, że poruszamy się w tej samej przestrzeni, w której są kozice, niedźwiedzie, świstaki. I często dla nas to przejście, ten zjazd jest zabawą, a dla zwierząt jest to no, często walka o życie.
A jak zejdziemy niżej, czy jak zjedziemy niżej, czy zejdziemy niżej, mamy bezśnieżne polany. Na tych polanach reglowych wegetacja rusza pierwsza. Już mamy krokusy. Za chwileczkę te krokusy zmienią się w, w zielone łąki. I to jest magnes dla wszystkich zwierząt kopytnych i dla niedźwiedzi. Te polany są miejscami często konfliktowymi. I w pamięci chyba wszyscy, którzy się interesują przyrodą Tatr, mają spotkania niedźwiedzi w rejonie Doliny Strążyskiej, w rejonie Przysłopu Miętusiego, w Dolinie Małej Łąki. Dlaczego dochodzi do tych spotkań? Dlatego, że te niedźwiedzie chcą jak najszybciej zregenerować zapasy po zimie, a te polany są jedynymi miejscami. I też jest istotne, żeby odwiedzając, schodząc na dół, czy wędrując reglami, mieć to na uwadze. Nadchodzi teraz czas dosyć dużego ruchu turystycznego. Czeka nas długi weekend, czekają nas kolejne dni wolne. Nasi pracownicy w tym czasie dodatkowo pracują. I jeżeli ktoś ma jakieś pytania, czasami są fantastyczne rzeczy, dlatego że ktoś może mógł coś zaobserwować, co jest bardzo cenne dla nas, to w tym momencie bardzo prosimy o rozmowę z naszymi pracownikami. Można się coś czego do, czegoś ciekawego dowiedzieć. Również my się możemy czegoś ciekawego dowiedzieć. No i życzę miłego odpoczynku w Tatrach. I do zobaczenia na szlakach.